Jak rysować mangę? Poradnik rysunku. Odcinek pięćdziesiąty pierwszy. Anatomia kobiety. Hejo, z tej strony iorisu i witam Was, bąbelki, na moim kanale, a dokładniej w poradniku rysunkowym Jak rysować mangę. Dzisiaj zajmiemy się anatomią kobiety. Uznałam, że należy poprawić pierwsze odcinki ze względu na ich jakość, więc zaczynam od anatomii kobiety. Myślę, że ta wiedza na pewno się Wam przyda. Może zacznę od rodzaju sylwetki, jaką się dzisiaj zajmiemy. Ogólnie ja dzielę sylwetki ze względu na wzrost postaci. Pierwsza to chibi, czyli wzrost tutaj nie jest określony. Dalej mamy od metra trzydziestu do metra pięćdziesięciu, dalej metr pięćdziesiąt do metra sześćdziesięciu i wzwyż. Oczywiście zależności między danymi elementami ciała są takie same. Jednak dla wielu osób mogą być problemy między narysowaniem dziecka a dojrzałej kobiety. Chociażby z takiego względu, że mają kobiety oczywiście różne wielkości biustu, czy też wklęsłość talii. My w dzisiejszym odcinku rysujemy kobietę, albo inaczej dziewczynę z przedziału metra pięćdziesięciu do sześćdziesięciu. Dobra, koniec kazania, przejdźmy do rysowania. Zaczynamy jak zawsze od głowy postaci, rysujemy koło, po czym dzielimy je na dwie równe części. Teraz rysujemy podbródek, którego długość równa się promieniowi koła. Rysowanie szyi ułatwi nam narysowanie twarzy postaci, dzięki czemu będziemy wiedzieli, jakie proporcje mamy przyjąć podczas jej rysowania. Wymazujemy linię dolną koła i zastępujemy ją prostą linią wyznaczoną nad kościami policzkowymi. Ta linia odpowiada dolnym rzęsom. Następnie rysujemy drugą linię pomocniczą, która odpowiada górnym rzęsom. Teraz czas na narysowanie oczu. Aby dobrze je usytuować, należy podzielić twarz na trzy równe części. Te zewnętrzne tyczą się miejscowi pojawienia się oczu. Oczy mają się opierać na linii górnych i dolnych rzęs, a ich szerokość ma być odpowiednia podziałowi twarzy na trzy części. Na przecięciu się dolnych rzęs z wysokością głowy znajduje się nos postaci i dalej mamy uśmiech. Okej, mamy buziaczka, teraz możemy wrócić do szkicowania szyi. Wyznacza nam ją środkowa część podzielona przez nas. Czas na klatkę postaci, ale przed tym rysujemy uszy.
Uszy plus głowa równa się szerokość klatki piersiowej. Rysujemy ją jako pół jaja, po czym rysujemy gruszkę, która ukazuje nam figurę wstępną postaci. Za pomocą kół szkicujemy wstępne piersi. Aby ułatwić sobie dalszą pracę, wymazujemy linie pomocnicze z wewnątrz kół. I teraz wymazujemy dolne części naszej klatki piersiowej i przechodzimy do talii, której szerokość mamy wyznaczoną nad piersiami. Długość talii przeciągamy do takiego momentu, aby utworzyć brzuszek. Wyznaczamy krocze, po czym szkicujemy bakłażanki, które będą naszymi udami. Mają one długość tułowia postaci. Piszczele mają identyczną długość co uda, jednak tutaj szerokość coraz bliżej podstawy ma się zmniejszać, aby powstała łydka.
W tej anatomii stopy nie są aż tak bardzo ważne. Narysuję je w ukryciu, a tak serio, to kamera mi zjadła. Wróćmy do kończyn górnych. Rysujemy przy ramionach okręgi, aby wiedzieć, jak mają się one zakrzywiać. Następnie rysujemy rękę aż do łokcia. Jej długość sięga do pępka postaci. Następnie rysujemy dalszą część rąk, które sięgają bioder. I poniżej mamy dłonie. Nasze linie pogrubiamy, przy łokciach rysujemy wybrzuszenia i gotowe. Prosta anatomia jest gotowa, wymazujemy wszelkie linie pomocnicze i możemy podziwiać naszą panią. Gdzieniegdzie poprawiamy nasze linie, ponieważ mogły ulec zmazaniu.
<laughs> Dorysuję pewne miejsca i zajmę się czupryną panienki. I tak właśnie przedstawia się dziewczyna z wzrostem mniej więcej metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt. A teraz miłego rysowania i do kolejnego odcinka kursu rysowania mangi według iorisu. Tada! Wreszcie udało mi się nagrać nowy dźwięk, także bajo wszystkim!